Hej, cześć, witajcie widzowie, dzisiaj znowu zagramy sobie na m c styles kropka p l i yy, wczoraj nie było filmu, dlatego że mnie nie było w domu i wróciłem dopiero o dwudziestej, no, o dwudziestej trzydzieści, tak, o dwudziestej trzydzieści, tak około, więc nie chciałam wam robić odcinku na dwudziestą drugą. No i w sumie to tyle. No chodź, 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 Kazimierzu. Ale weszło ładnie. No i tak to ja mogę grać. Oj, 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 oj. Chodź, chodź, chodź. Co? Aha, już nie mam. Okej. No chodź. Aha, tego się nie spodziewałem. <clears throat> Dobra, chodźmy jeszcze raz na ten diaks. Okej, ładnie weszło. Chłop nie, nie uderzył mnie tam, tam parę razy. On dalej nie je? Co jest? No chłopie, ile ty masz H P? Ej, bo zaraz ja zginę. No co? Pff. Jakim prawem ja mu zadaję takie hity? Mu zadałem? A chłop jeszcze żyje. Taka strefa tutaj weszła. Świetna. A bo on mi z krytyków wali. Wszystko się wytłumaczyło.
No ja nie mogę, ile on mi zadaje H P? Bo jest jakiś nienormalny. Gdzie on jest? Tu. Aha. Okej, tego się nie spodziewałem. Box nikt nie chce. U H, co niech będzie. Mm. No kurde. Ej, moja lawa! Nie! Lawę chłop mi nie zabrał. Ja nie mogę. Ja! Debil po prostu. Debil jednym słowem. Debil to znaczy, chodziło mi, że o mnie. Ja tak jakby co. Chłopie, nie strzelaj do mnie. Haha, i co teraz? No chodź, chodź, chodź. Papa. Nie gadaj, że się spali. Aha, spalił się po prostu. On w ogóle wiedział, że tam jest lawa, czy co? Nie wiem. Ale mi tam pasuje. Eee, a weźmy normal. Son kako. Kakao, przepraszam. Jaki kakao, co ja gadam. No ja nie mogę, kolejny spod... Przecież ten gościu ma jakieś... Ja nie wiem, co tam myśleć. No i widzicie to? Że on ma jakieś cheaty normalnie.
Nie wiem, o co chodzi. Mm, dobra. Nie, po co ja wla... No właśnie, po co ja włożę no to. Tylko sobie psuję elo, punkty elo. I tyle. No przecież ten gościem się nie da, on jest jakiś niemożliwy. No widzicie to? Zaraz mi... Dobra, jak na razie w miarę paruje jego te ataki. Ale to tylko tak w miarę, no właśnie, no właśnie. No widzicie, ja się chcę do niego zbliżyć, ale on... Nie wiem, jak on to robi, no. Po prostu to jest jakiś cheater normalnie. Przynajmniej tak to wygląda, jakby on gościu cheatował. Przynajmniej dla mnie. Jego wyrzucili? Nie, jakiś innego. Bo coś tu widziałem, że kogoś wyrzucili za cheaty. Marcel, odsuń się. Nie, moja lawa, no! No ty dziadu jeden. To była moja ulubiona lawa. A! Chłop się sam podpalił. Aha. Chłop zaraz sam siebie zabije może. Coś mi się tak zdaje. No nie! Moja woda! Oddawaj. To moja ulubiona woda. No. Co ja mogę mieć? Jabłka mogę mieć w sumie jeszcze. Aha. To było szybkie. No w sumie minuta. Minuta i osiem sekund dokładnie mówiąc. Ale to tam małe szczegóły, nieważne. Chodźmy tu może. O, znowu ten sam gościu chyba. Yy. I tam. Okej, nie wygląda to zbyt dobrze. Postaw.
Chodź się umyć. Paweł, kończ.
No ja sobie tak po prostu pobiegnę i tak jestem. Okej. Zjem sobie w tym czasie.
No kurde, no, co ja w ogóle robiłem, bo ja, bo ja już zbyt panikowałam chyba. O ludzie, o ludzie, co ja w ogóle... O, suma w sumie jest git. Byzaromik. O nie, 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 nie. Dobra, trochę. No co jest? No jakim prawem? Jakim prawem? Oni to robią. Ludzie, takie strefy zakładają. Jakim prawem oni takie strefy zakładają? Nie, nie idę na tę sumę, bo tam jest jakieś spocenie złego, oni są bez sensu moim zdaniem. Normal za słabe, normal nie ma jak, boxing speed bez sensu, crystal P V P, jakieś spocence kompletnie same. Tak. Zdążę zanim mnie zabije? Zdążę. Ła, no mówiłem, że tam jest spoceńce. Jak oni używają te cholerne kotwice? Bo ja nie rozumiem, jak to ma działać niby. Aha, sam sobie wysadził. No, ja myślałam, że mu upadł totem. Ale on mnie przecież pisało dwa H P miał. Widzieliście tam na czacie. Jakim prawem? On się przecież też powinien wysadzić. Nie wiem, jakim cudem on niby to przeżył, a ja nie. Ile jeszcze? Jeszcze dziesięć minut pośmiewiska, dobra. Spróbuję to wytrzymać. Ja chyba za niedługo skończę tą serię, bo naprawdę to jest żałosne, co ja tu robię. No widzicie, to ja w ogóle go nawet uderzyć nie umiem. Po co ja to trenuję, no? I po co ja tyle na odcinkach trenuję? Po co ja się pośmieszam, bo ośmieszam w ogóle? Tylko chcę hejterów narobię, że gówno umiem i to prawda akurat. Kurde.
Jak on mnie tak ubija? Aha, no i już nie mam totemu. No jak mnie chłop ubija? Co jest? No i ile on mi zadaje? Chłop mi zadaje jakieś dwieście normalnie obrażeń na sekundę. Oj, i kiedy? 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 Jakim prawem? I to, że was nie odpycha ten netherite, bo jak macie netherytowe sety, to was mniej odpycha, jak ktoś was uderzy. Więc jak was ktoś uderzy, jak macie netherytowe sety, to was nie odepchnie o tak. Albo w ogóle. I to jest właśnie przekleństwo tego. A nie pomoc. Nie wiem, w czym to ma pomagać. Tylko po przeszkadza. Bo na przykład jak was ktoś hitnie, to może hitać, hitać, hitać ile chce. Znowu ten typ. Dobra, ja sam już spadam. Nie mam co walczyć z tym gościem. Z tym typem to ja nie mam szans najmniejszych nawet. Po co są te potki, skoro ma się nieskończoność tutaj? Dobra, nie wiem, nie wnikam. Daj mi to może lepiej. Ile to? Ile my sobie zadajemy? Ile? Ja miałem tarczę! Jakim prawem? Przecież widzieliście, mam tar... Miałem tarczę, a gościu sobie gówno z tego zrobił i tak mnie rozwalił. Jakim prawem? Bo nie rozumiem, ile my sobie zadajemy? No dwa hity się mamy. Jakim prawem? I po... Nie powiem co, bo są te potki, skoro i tak ma się ten efekt cały czas. Ja nie rozumiem, co się tu odwala na tym kanale. Dobra, ja idę na innych. Kurna. Co jest? Serio. Dajcie mi inny kanał, bo tam to jest jakiś chory. Może tu będą normalniejsi ludzie, z którymi da się walczyć. A nie tacy, którzy ci po prostu pyk, pyk i już się nie ma. Coś mi się wydaje, że kiedyś z tym czark czarkiem dziewiętnaście grałem na odcinku. Walczyłem z nim chyba.
No aaa, serio! Czemu on miał już odblokowaną tą tarczę? Aaa, świetnie, nikt tutaj nie gra. Tylko tutaj. Siemeniu dwa jeden jeden pięć. Czemu dwa jeden? dwa tysiące sto piętnaście akurat. Nie wiem, coś mi się wydaje, że ja kiedyś już o tym dwa tysiące piętnaście słyszałem. No ja nie mogę. Średnie elo dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Na ostatnim odcinku miałem dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Progres bardzo duży. Jakaś strefka weszła niby, ale i tak raczej zginę. Chociaż patrząc na moje H P, może... Może coś... Tak, chciałbym. Co, co, jakie, co ja sobie w ogóle robię? Co ja sobie robię w ogóle? Że co? Że ja wygram? Przecież to jestem ja, przepraszam. O co mi w ogóle chodzi, no? Dobra, to jest ostatni odcinek z tej serii, naprawdę, ja nie żartuję. Bo ja się zabiję dosłownie w tych odcinkach. Nie, mam... Nie powiem gdzie, że nie mam serii innej. Coś wymyślę. Na pewno nie będę nagrywał już tego. To jest istna gry. Tragedia. Nawet gorzej niż tragedia. Okej, tego się nie spodziewałem. Nie wiem, może Archer ktoś wejdzie, czy coś. O, wszedł akurat ktoś. Myślałam, że nie, nie wejdzie. Ała, no i ginę. Dokładnie tak. <sighs> Jestem w cholerę dobry z tym łucznicą po prostu. Dobra, idę na to. Pierwszy raz tutaj gram. Może przegram, nie wiem. sto do trzech uderzeń. Chociaż tyle może mi się uda. No i teraz akurat nikogo nie ma magicznie. Wszyscy się w powietrzu rozpłynęli.
Cosplay nie będzie. Co to było w ogóle? Nic ciekawego. To daj tu. O. To daj tu. Idzie? Nie idzie. Strzał. Chcę widzieć, ile mam. Ała. A, mamy ognioodporność. Po co tu jest woda? Bo średnio czaję. Ała, ała. No i ginę. No i ja! Co ja w ogóle robię? Czemu to się jest i po mnie rozsypały? Dobra, nie, w nim wnikam. Dobra, kończmy ten odcinek, kończmy tą serię. Ja się z wami... Aha. Ja się z wami żegnam, widzowie, więc co mogę jeszcze powiedzieć? Hej.